Te zdjęcia realizowaliśmy w niedzielę dwudziestego ósmego sierpnia. Jeszcze o dziesiątej rano padał deszcz, a o pierwszej w południe pełni niepokoju, czy kombajny nie potoną w błocie, jechali na pola.
sto czternaście, sto czternaście, sto dwanaście, sto siedemnaście i sto jedenaście. Zgłoś się.
sto siedemnaście zgłasza się.
Panowie, jest taka historia. Na pole będzie można wyjechać. Byłem, sprawdziłem, jest wilgotne dość zboże, ale będzie można próbować. To znaczy, mam tak, taką propozycję. Naborek, żeby wyjechał na te pięćdziesiąt hektarów, tam jeszcze zostało mu trzydzieści wam hektarów, proszę to wyjechać, jeżeli będzie mokre tak zboże, proszę od, od co najmniej cztery pięć transportu odesłać do Kondratowic, resztę do, do, tu, do Szczelina, do elewatora. Natomiast Karszów, koło szkoły w Piotrowicach, tam jest też zupełnie dobre. Tak jak mnie słyszycie, również z tą, ze zbożem w ten sam sposób postępować. Propozycja jest taka, że proszę wybrać na tego przewodnika dobrego traktorzystę, tego kombajnistę, który żeby nie jechał w ciemno, tylko ten, który będzie objeżdżał dookoła, musi bardzo uważać, że jak będzie gdzieś grząstwo, żeby nie wprowadził więcej kombajnów, żeby nie ugrzęzły.
sto czternaście, zrozumiałem. Y, zaraz y, odpowiednie dyspozycje będziemy wydawać. Myślę, że gdzieś za godzinę, półtorej powinniśmy wyjechać w pole już do koszenia.
siedemnaście. Tak, zrozumieliśmy dobrze, już to załatwiamy. Załatwiamy, wyjedziemy jeden kombajnem chwilowo, reszta są gotowe, przygotowane do wymarszu w pole, jeżeli to nam się uda. Odbiór.
Bizon Super wyposażony jest w wysokoprężny silnik o mocy ponad stu koni mechanicznych, a mimo to ledwie radzi sobie z rozmiękłą ziemią. Jeden nieostrożny ruch kombajnisty, nieopatrznie zdjęta noga z gazu i potężna maszyna grzęźnie bezradnie w ziemi. Na szczęście w pogotowiu czekają małe, ale sprawne ciągniki gąsienicowe. Teraz one wkraczają do akcji.
Po chwili bizon znowu zgarnia łan zboża i wypełnia zbiorniki ziarnem.